Witam wszystkich. U nas wiosna pełną parą. E, pierwsze koszenie trawnika. Pogoda jak marzenie. Aż chce się żyć. Patrzcie, pszczółki jak chodzą. Zobaczcie, jak sobie latają pszczółki. Bardzo pracowite stworzenia. Porzeczki już kwitną. Zobaczcie. Porzeczki zaczęły kwitnąć. Widzicie? Szaleństwo. <laughs> Ale dobrze, dobrze. Już mam dość zimy. Mam dość pochmurnych dni. Rabarbar jaki piękny już. No. Tyle na dziś. Wszystkim życzę zdrowych świąt pogodnych. Co więcej, radości, pogody takiej jak mam, my mamy. No i wszystkiego najlepszego, ludziska. Dzięki za oglądanie, dzięki za subskrybowanie, za te wszystkie kciuki w górę. No, serdecznie wszystkim dziękuję. Wspieracie kanał, ja staram się rozwijać. Coś będę wrzucać więcej. No to jeszcze raz wszystkiego dobrego. Do zobaczenia wkrótce.